Minecraft, ale nie możemy dotknąć koloru. Może sobie weźmy brązowego. Czyli nie możemy dotykać dirta, więc jak się zrespimy na dircie, to koniec. Survival, weźmy sobie easy. No i tworzymy świat. Mam nadzieję, że dostaniemy coś bardzo łatwego. Naszym celem jest zdobycie żelaza, więc mam nadzieję, że będzie blisko. A jeśli nie, no to mogę się... No, nie wiem, mogę się pożegnać. Jeśli nam się tego nie uda zrobić, no to muszę zrobić 50 pompek. W ogóle jeśli dotkni... Jest! Jakie... Co to jest? Dobra, świat się jeszcze ładuje. Hop. Mam nadzieję, że... Jezu, czemu takie lagi są? Hop. Ach, dobra. Jest. Czekajcie, to muszę sobie... Gdzie to było? Kurde. Dobra. <gasps> Nie wiem, gdzie się tam to robiło. Nie wiem, po co mi zejście do wody. <laughs> Jezu! To nieładne było. Dobra, więc <gasps> musimy polecieć po drzewo. Polecimy po drzewo, zdobędziemy trochę jedzenia. No i jak coś, to się przedmioty nie liczą, no bo to nie fair jest. Ej no. Dobra. Patyk mi zleciał, dobra. Mamy najważniejszą rzecz, czyli drewno. Robimy crafting table.
Crafting table już zrobiliśmy. Nie wiem, po co mi w ogóle miecz, jak mogę bić się tym. Siekierą. No właśnie. Hop, hop, hop.
Albo ty nie.
Jak mi te lagi przeszkadzają. Nie wiem w ogóle, skąd one się wzięły. Co jest? Tamtego nie widzieliście, jak coś. Aha, dobra. Jak blisko! Padnij, padnij, kuraku. Kuro! Kuro roleplay! O nie, teraz na jego... Nie! Nie, wiecie co? Ignaś, mogę dostać dodatkową próbę?
Tak.
Dziękuję!
No nie. Dobra.
Odwrotu już nie ma. Dobra, to mi się nie przyda. Wypadł. Nie chcecie. Nie wiem, po co ja dirta zbieram.
Żebyś miał kilka.
No. Dobra, tyle chyba mi starczy.
Tylko z No.
Wrócimy sobie do naszego craftinga. Co to było? Nie craftinga, tylko craftingu, przepraszam. Tam widzę jakiś cave'ik, pójdziemy tam. Nie mam stick.
Ale wiesz, jak ty dotkniesz, no to jak ty to zrobisz, jak się podtracisz? Patrz. Będziesz miał 4 kamienie i 2 dilty.
Dobra.
Naprawdę? Jak tam się potem dostaniesz? Jak się potem dostaniesz?
Dobra, ale...
Nie no!
Udajemy, że to się nie liczy.
No dobra.
Nie no, dobra, będziemy mieli 3 próby.
No 3 próby. Tak zaśmiejmy się.
No.
Mamy 3 próby, ale nie możemy się śmiać, bo zostać tych trzech.
Ała, uderzyłeś mnie.
Przepraszam.
Jak ja mam to zrobić? Byłem w wodzie! <laughs> Dobra, musimy się podbudować resztkami.
<laughs> Nie ma podpadkowej próby.
Dobra, wiecie co, widzowie?
Znowu dotknąłeś. Będą cztery próby. Dobra.
4 próby, no dobra. Ale to jest finałowa próba, więc muszę zrobić dodatkowe 10 pompek. Co ja teraz zrobię?
Czyli 5, to 10.
To nie było. Robię 60 pompek, widzowie.
Tak.
Ze mną jest coś nie tak.
No właśnie.
A! Nie wiem, co to było. A! Nie widziałem! A! Tego nie było.
<laughs>
Dobra, starczy nam na trochę pochodni.
4,
Będę chyba musiał zejść głębiej. Jest! Jest!
1.
Jest! Widzowie! Znowu tego nie widzieliście, widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. I szybko, szybko. No i